Cześć. Witamy na kanale Życiowe Ścieżki. Miłego oglądania. Laura usiadła w fotelu, odchylając się do tyłu i przykładając szczupłe palce do czoła. Ta żałosna pozycja nie została wybrana przypadkowo, a już na pewno nie dla wygody. Wydawało jej się, że jest to najtragiczniejszy sposób patrzenia na kobietę i mogłaby ją naszkicować na obraz lub uformować w gipsie. Laura miała zamknięte oczy, drżały jej powieki, a oddech stał się niespokojny i płytki. Dla każdego, kto wszedł do salonu i ją zobaczył, musiało być jasne, że Laura jest w głębokiej psychicznej udręce. Sztuka była jednak przeznaczona tylko dla jednego widza, jej syna, Dawida. Chłopak, ku niezadowoleniu matki, która była już zmęczona trzymaniem jej ręki na wodzy, spóźniał się. Jednak oto na korytarzu rozległy się kroki. Następnie syn wszedł do salonu i rozejrzał się. Mamo? Zawołała zatroskanym tonem. Źle się czujesz? Dawid szybko podszedł do matki i usiadł przed nią na kolanach, wpatrując się z niepokojem w jej bladą twarz. Kobieta zadrżała, jakby nie usłyszała zbliżającego się syna. Mrugała często, kręciła głową. Och, synu, tutaj jesteś. Tak, ostatnio źle się czułam, przyznała się. Migreny stały się nie do zniesienia, a serce ściska mi się w piersi. Zdarzało mi się to już wcześniej. Lata temu, przed tym strasznym dniem, w którym straciliśmy Sylwestra. To chyba prawda, co mówią, że serce matki wyczuwa kłopoty. Moje właśnie pęka. Straciłam jednego syna, a teraz stracę drugiego. Mama zaszlochała, wyjęła z kieszeni spódnicy chusteczkę i przyłożyła ją do oczu. Dawid, szybko rozpoznając przesadną grę mamy, zmarszczył brwi i odsunął się. Mamo, daj spokój. Ile to za dużo? Nie uważasz, że to co najmniej nie w porządku? Porównywanie faktu, że chcę wyjść za mąż i śmierci mojego brata? To nie to samo. Dla mnie to wszystko jedno, wykrzyknęła Laura. Jeśli się nie opamiętasz i nie zdradzisz nas, wybierając tę dziewczynę bez rodziny i plemienia, to dla mnie też jesteś martwy. Rozumiesz? Dawid cofnął się, jakby słowa matki były uderzeniem w twarz. A więc to tak. Mamrotał nieobecnie. Laura przytaknęła stanowczo. Następnie rozprostowała nieistniejące zagniecenia na bluzce. Właśnie o tym chciałam porozmawiać, oświadczyła synowi. Zhańbisz swoim zachowaniem całą naszą rodzinę. Jak ja stanę przed rodzicami Renaty? Powiedzieć mi? Zresztą, jeśli się nie opamiętasz i nie przyjmiesz oferty, możesz zapomnieć o naszym wsparciu i spadku. Laura pomyślała, że znalazła skuteczną dźwignię, by wpłynąć na decyzję syna. Zawsze chwaliła się, że główną cechą ich rodziny jest wierność tradycji. Lubiła odgrywać rolę arystokratki we współczesnym świecie, organizując przyjęcia i kolacje, uśmiechając się i prowadząc pogawędki. Kobieta była jednak w błędzie. Laura odziedziczyła po swoich przodkach przede wszystkim żądzę pieniądza. Nie wystarczyło im bogactwo. Chcieli więcej, więcej i więcej.
Dlatego rodzice Dawida już dawno wybrali Renatę na żonę swojego syna. Ich związek mógł podwoić, nie, nawet pomnożyć majątek rodziny. Tyle, że Dawid, dość niespodziewanie dla rodziców, postanowił wbić im nóż w plecy. Nie tak dawno przyprowadził do domu dziewczynę i oznajmił, że chce się z nią ożenić. Taka wiadomość sprawiła, że Laura niemal osiwiała w wieku 45 lat. Od tego czasu ich rodzinną posiadłością wstrząsnął skandal. Laura wyzywająco chwytała się za serce i oblewała się korwalolem za każdym razem, gdy widziała swojego krnąbrnego syna. Ale teraz, kiedy jego matka przekazała synowi werdykt, że ma zostać wydziedziczony, nie widziała strachu w jego oczach. Kobieta była tym zraniona, ale nie chciała się poddać. I zanim powiesz, że nie zależy ci na pieniądzach, chcę cię zapewnić, że twoja Joanna będzie miała cię gdzieś, gdy tylko stracisz majątek. Mylisz się. Dawid zacisnął zęby. Laura prychnęła, wstała i przeszła wzdłuż pięknego kominka. To ty nie widzisz rzeczy oczywistych, bo jesteś zaślepiony uczuciem zakochania. Zdejmij te różowe okulary, synu, zanim będzie za późno. Twoja wiejska dziewczyna, zwykła pieniaczka. Sam powiedziałeś, że nie miała rodziców, dorastała z dziadkami na wsi. Oczywiście, kiedy zwróciłeś na nią uwagę, postanowiła nie przegapić swojego szczęśliwego biletu do bezproblemowej przyszłości. Ale gdybyś stracił pieniądze, czy kochałaby cię tak samo? Wątpię. Powiedz mi, czy sam siebie oceniasz? Dawid nie mógł się powstrzymać przed obrażaniem matki. Osobiste doświadczenie w małżeństwie z ojcem? Bo nigdy nie zauważyłam między wami miłości. Tu nie chodzi o nas, tylko o twoją dziewczynę. Ona nie może się z nami równać. Kobieta krzyknęła, tracąc panowanie nad sobą. Pieniądze powinny być obok pieniędzy. To ty powinieneś wybrać Renatę. A co z twoją Joanną? Praca w podupadłej kawiarni w jej wieku. Co z nią jest nie tak? Nie może nawet zdobyć wykształcenia. Dowiedziałem się, że nawet wzięła urlop naukowy na uczelni, kiedy nie zaliczyła sesji. Wzięła wolne, aby opiekować się chorą babcią. Joanna pracowała przez rok, mając nadzieję, że uda się ją uratować. Zdekantował Dawid, zaciskając pięści. Ale wtedy jedyna pozostała ukochana osoba opuściła ją, zostawiając samą. Mimo to znalazła w sobie siłę, wróciła na studia, zaczęła pracować jako kelnerka, by opłacić rachunki. Wiesz, masz rację, nie jesteśmy sobie równi. Nasza rodzina, pokolenie po pokoleniu, żyje z ziemi. Korzystamy z tego, co zarobili nasi przodkowie. Co zrobiłaś ze swoim życiem, mamo? Nawet ten dom i nasza fortuna należą do babci, nie do ciebie. Jak śmiesz? Laura zarumieniła się. Dawid jednak był nie do zatrzymania, a Joanna każdego dnia walczyła o przetrwanie. Dlatego to my nie możemy się z nią równać. Rozpieszczeni bogacze, którzy nie mają pojęcia, jak wygląda prawdziwe życie. Kobieta cofnęła się. Będzie ci przykro, powiedziała, unosząc podbródek. Powiedziałam już wszystko, Dawid. To twój wybór. Albo my, albo ta dziwka.
Po czym szybkim krokiem wyszła z salonu. Dawid, zdruzgotany, opadł na fotel, w którym jeszcze niedawno siedziała jego matka. Spojrzał na rodzinny portret, który wisiał nad kominkiem. Przedstawiał 5 osób: babcię Łucję, dumną, nieuśmiechniętą kobietę, jego matkę i ojca oraz dwóch braci: Sylwestra, najstarszego syna, i Dawida. Dawid w chwili powstania obrazu miał zaledwie 2 lata. Sylwester skończył już wtedy 9 lat. Stał obok babci, która uwielbiała swojego pierwszego wnuka. Niestety DLA Dawida od tamtej pory nic się nie zmieniło. Cała rodzina nadal kochała tylko Sylwestra, choć jego już dawno nie było. Dawid pamiętał, że Sylwester był dumą rodziny. Był sportowcem, świetnym uczniem, po prostu przystojnym, młodym mężczyzną. Nawet jego babcia Łucja, która miała wybuchowy temperament, polubiła swojego wnuka. Rzadko zwracała uwagę na najmłodszego wnuka, ale Dawid nie narzekał. Bał się babci, która patrzyła na niego czarnymi jak węgiel oczami niczym czarownica z bajki. Nikt nie miał wątpliwości, że Sylwester będzie głównym spadkobiercą w ich rodzinie. Dawid jednak miał mieć tylko okruchy z rodzinnego stołu. Dawid miał 10 lat, gdy Sylwester zmarł. Chłopiec nie wiedział, jak zginął jego brat. Nikt mu o tym nie powiedział. Od tamtej pory życie Dawida zmieniło się jednak diametralnie. Rodzice zaczęli przerzucać wszystkie obowiązki na najmłodszego syna. Wymagali od niego, aby osiągnął te same wyżyny, które niegdyś osiągnął Sylwester. Gdy chłopak zawodził, rodzice patrzyli na niego z wyrzutem. Widać to było w ich oczach. Szkoda, że zamiast Sylwestra straciliśmy ciebie. Babcia Łucja bardzo cierpiała po śmierci Sylwestra. Od tej pory nosiła tylko czarne ubrania, zachowując żałobę po ukochanym wnuku. Celowo lub nie, Łucja czasami zwracała się do Dawida imieniem jego starszego brata. Początkowo zawstydzony i przestraszony chłopiec nawet odpowiadał. Potem zaczął wyzywająco ignorować babcię. Tak żyła ich rodzina, próbując zaakceptować nowy styl życia. Dawid, choć niechętnie, przyzwyczaił się do roli ulubionego syna. Starał się zadowolić rodziców, choć zawsze miał wrażenie, że po prostu odgrywa cudzą rolę. Przybierał maskę starszego brata. To jednak wystarczało jego ojcu i matce. Wszystko zmieniło się, gdy Dawid poznał Joannę. Zakochał się w dziewczynie, która wygląda jak anioł od pierwszego wejrzenia. Początkowo chłopak nie mówił o ich związku, wiedząc, że jego rodzice nie będą zadowoleni z takiej wiadomości. Nie był głupi i rozumiał, dlaczego na każde wakacje w ich domu zapraszają jego wiekową, głupiutką piękność Renatę. Była nie tylko bogata, ale pochodziła z dobrej rodziny. Do Renaty chłopak czuł tylko nieskończoną cierpliwość. Nudził się w jej towarzystwie, nie lubił jej głupich żartów, serce mu nie biło, gdy się uśmiechała i flirtowała. Joannę natomiast Dawid po raz pierwszy zobaczył w stroju kelnerki, który bardzo do niej pasował. Jej blond włosy były splecione w wysoki kucyk, który drgał przy każdym jej kroku.
Biegała po sali, niosąc ciężkie tace, ale uśmiech nie schodził jej z twarzy. Promienna i czarująca. Serce Dawida natychmiast wykonało salto i salto z przewrotem. Młody mężczyzna nie odważył się jednak poprosić kelnerki o numer telefonu. Zostawił jedynie duży banknot na napiwek. Jakież było zdziwienie Dawida, gdy wychodząc z kawiarni usłyszał głos kelnerki. Czekaj, czekaj. Odwrócił się zdumiony, a dziewczyna biegła za nim, wymachując teczką. Zapomniałeś drobnych, oświadczyła. Więc to na herbatę. Zdezorientowany i zawstydzony Dawid zdał sobie sprawę, że się rumieni. Złościł się nawet na siebie. Oto on, bogaty major, syn przyjaciółki matki, na którym wieszają się dziewczyny, stał przed niebieskooką nieznajomą i mamrotał, jakby zgubił wszystkie litery alfabetu. Dziewczyna otworzyła szerzej oczy. A więc jest ich tu 5000, a ty piłeś tylko kawę. Zauważyła z oburzeniem, a nie radością. Dawid był kompletnie zdezorientowany. Dla niego 5000 to były grosze, a dziewczyna patrzyła na niego, jakby zrobił coś niewybaczalnego. Chyba nie zdawała sobie sprawy, że ludzie mogą tak łatwo wyrzucać w błoto tak duże sumy. Szczerze myślała, że młodzieniec po prostu zapomniał drobnych i będzie zdenerwowany, gdy odkryje brak gotówki w domu. Masz, weź to. Ja spadam, mam robotę, powiedziała pospiesznie, wręczając chłopakowi pieniądze, po czym pomachała na pożegnanie i dodała sumiennie. Przyjdź jeszcze raz. Dawid stał, obserwując, jak jej kucyk zabawnie podskakuje, gdy dziewczyna biegła z powrotem do kawiarni. Oczywiście wrócił tam jeszcze raz. Chodził tak długo, aż miał siłę zaprosić Joannę na randkę. Jedno spotkanie przerodziło się w kolejne. Młodzi ludzie poznawali się coraz lepiej. Dawid bardzo szybko zorientował się, że jest w poważnych tarapatach. Kiedy patrzył na Joannę, nie chciał nawet mrugać. Bał się, że umknie mu choćby cień jej uśmiechu, choćby trzepot jej podkręconych rzęs. Oczarowała go, sprawiła, że się w niej zakochał. Chłopiec dowiedział się o niegodnym pozazdroszczenia losie dziewczyny. Jej rodzice zmarli, gdy była dzieckiem. Dziewczyna przeniosła się do domu krewnych, który znajdował się na wsi, poza miastem. Teraz mieszkała tam sama. Najpierw zostawił ich dziadek, a potem pojechała do niego i babcia. Joanna studiowała na trzecim roku Wydziału Historii, chciała pracować jako nauczycielka. W czasie roku szkolnego dziewczyna mieszkała w akademiku, niedaleko uczelni. Pracowała również jako kelnerka, a czasami jako niania. Lato dziewczyna spędzała nie w zagranicznych kurortach jak Dawid, ale we własnym ogródku warzywnym. Hodowała warzywa, owoce. Część z nich sprzedawała, część wykorzystywała sama lub wymieniała na nabiał i jajka. Dawid był zdumiony, gdy dowiedział się, że Joanna nie tylko wie, jak wydoić krowy czy kozy, ale zna się nawet na pasiece miodowej. Studentka pomagała dziadkowi sąsiada w miodowym biznesie, otrzymując w nagrodę kilka słoików, a także zyski ze sprzedaży naturalnego przysmaku.
Dawid, słuchając Joanny, miał wrażenie, że w ogóle nie żyje. On po prostu istniał, tańczył do melodii rodziców, wypełniając swoją rolę. Wstydził się nawet swojego próżniaczego trybu życia. Kiedy jednak się do tego przyznał, Joanna była szczerze zaskoczona. Kim ty jesteś, Dawid? Masz po prostu szczęście, że urodziłeś się w bogactwie. Najważniejsze, że jesteś dobrym człowiekiem, a ile pieniędzy ma twoja rodzina, to nie ma znaczenia. Przed Joanną Dawid całował się z wieloma dziewczynami. Czasami na imprezach, zapominając ich imiona, gdy tylko wytrzeźwiał. Czasami był w krótkotrwałych związkach. Ale to pocałunek Joanny, tak pełen czeczeci i naiwny, sprawił, że przyspieszył mu puls i zakręciło mu się w głowie. Minęły 2 lata. Dawid ukończył instytut i zdał sobie sprawę, że nie może tego dłużej przeciągać. Zabrał Joannę do rodziców i powiedział im, że jeśli ma się z nią ożenić, to tylko z tą dziewczyną. Zamiast wsparcia usłyszał przekleństwa i oskarżenia o zdradę. Teraz Laura wyciągnęła z rękawa ostatni atut – wydziedziczenie. Dawid siedział w fotelu, wpatrując się w portret rodzinny i zastanawiając się, co zrobić. Przypomniał sobie, jak Joanna śmiała się tamtego dnia, gdy próbowała nauczyć go dojenia krowy. Przypomniał sobie, jak pachniało siano, gdy on i dziewczyna leżeli w stogach. Przypomniał sobie smak miodowych naleśników od dziadka Antoniego. Naleśniki, które Joanna robiła na śniadanie, smakowały lepiej niż potrawy przygotowywane przez ich rodzinną kucharkę. Wtedy Dawid podjął decyzję. Wstał i wyszedł z salonu, zamierzając przyjąć propozycję matki. Nie miał teraz nic wspólnego z rodziną. Postanowił, że zbuduje swoją rodzinę, nawet jeśli będzie to trudne i wymagające. Kiedy Dawid wprowadził się do Joanny, była przerażona. Ale nie tym, że nie miał pieniędzy. Dawid, jesteś pewien? Joanna sapnęła. To twoi rodzice, kimkolwiek są, są twoją rodziną. Nie mam rodziny, ale wiele bym dał, żeby ich odzyskać. Więc nie mogę pozwolić, żebyś ich dla mnie przehandlowała. Dawid przyciągnął przestraszoną narzeczoną do siebie i pocałował ją w czubek głowy. Podjąłem decyzję. Oznajmił pewnie, po czym spojrzał w twarz Joanny z chytrym uśmiechem. A może bez pieniędzy w ogóle mnie nie potrzebujesz? Joanna zarumieniła się i parsknęła, lekko klepiąc narzeczonego po ramieniu. Co za głupek! Mamrotała, opierając czoło o jego klatkę piersiową, po czym dodała z uśmiechem. Nie martw się, mój biedny majorze, jakoś cię nakarmię. Dawid, udając wielce obrażonego, zaczął łaskotać swoją oblubienicę. Ta śmiała się i błagała o litość, a chłopak czuł, że postąpił słusznie. W końcu tylko przy Joannie czuł się wreszcie sobą. Tutaj był szczęśliwy. Tu był jego dom, w tym zapomnianym osiedlu domków, gdzie wciąż pasły się krowy i gęsi. Dawid zrozumiał, że dom to nie miejsce, w którym jest się zameldowanym. Dom to miejsce, gdzie jest się naprawdę kochanym. Minął miesiąc, potem drugi.
Dawid i Joanna pracowali, licząc na skromne wesele. Dawid podjął pracę na budowie, a Joanna nadal była kelnerką, choć planowała wkrótce zostać nauczycielką. Niedługo miało się zwolnić miejsce w miejscowej szkole. Nie żyli bogato, ale szczęśliwie. Oczywiście mieli nadzieję na lepszą przyszłość. Dawid planował znaleźć dobrą pracę, a potem otworzyć własny biznes, ale najpierw musiał na to zarobić. Joanna w niego wierzyła, co było ważne. Rodzice nie myśleli o zbiegłym synu, wierząc, że wkrótce się opamięta i ucieknie od zimnego i głodnego życia do domu ojca. Mówili nawet, że syn wyjechał w delegację, w sprawach rodzinnych i zaraz wróci. Tylko czas mijał i nigdy do tego nie doszło. Wkrótce jednak pod dom młodej pary podjechał luksusowy zagraniczny samochód. Dawid w tym momencie stał na podwórku, ubrany jedynie w szorty i rąbał drewno. Podniósł głowę i zamarł, stojąc z siekierą. Facet od razu rozpoznał samochód. Nie zdążył zareagować, zanim Joanna wyskoczyła z domu. To do mnie, zaświergotała dziewczyna. Joanna, zaczekaj, wystękał Dawid, ale było już za późno. Dziewczyna schowała się za bramą i otworzyła drzwi, pomagając gościowi wysiąść z samochodu. Dawid ze zdumieniem patrzył, jak Joanna prowadzi jego babcię do ich chaty. Staruszka rozejrzała się dookoła ze swoim zwyczajowym, dumnym przymrużeniem oka. Joanna ćwierkała coś podczas rozmowy z gościem. Babcia Łucja, widząc wnuka, spojrzała najpierw na siekierę. Ładnie się witasz z babcią. Prychnęła, po czym dodała. Wydoroślałeś. A może mi się wydaje, czy wy się w ogóle znacie? Zapytała Joanna, przenosząc wzrok z pana młodego na staruszkę. Nie wiem, co ci powiedzieć. Mieszkaliśmy pod jednym dachem przez lata, ale nigdy się nie poznaliśmy. Czy my się znamy? Kto wie? Łucja szepnęła tajemniczo, nie odrywając wzroku od twarzy wnuka. Dawid potargał ciemne, spocone włosy. To moja babcia, powiedział niechętnie. Skąd ją znasz, Joanno? Chłopak był w gniewnym nastroju. Myślał, że babcia, posłaniec z wieściami od rodziców, poprosi go o powrót do rodziny. Babcia Łucja często przychodzi do mojej kawiarni i zamawia sernik i kakao. Joanna powiedziała zmieszana. Mówiłam ci o tym. Lubi słodkości, więc zaprosiłam ją na naleśniki z domową konfiturą. Mówiłaś mi o niej? Chłopak wzdrygnął się, przypominając sobie opowieści panny młodej. Tak, często słyszał o słodkiej, pełnej uroku babci, która przypominała Joannie jej własną babcię. Za pierwszym razem, gdy gość przyszedł do kawiarni, nie miała pieniędzy na zapłacenie rachunku. Joanna wzięła wtedy zapłatę na siebie, co oczywiście wzruszyło starszą panią. Babcia stała się więc stałym gościem lokalu. Dużo rozmawiały z Joanną, jeśli dziewczyna miała wolną chwilę. Dawid nawet nie przypuszczał, że tajemniczym gościem będzie jego babcia. Oczywiście od razu zrozumiał, że przebiegła staruszka, która zawsze wiedziała, czego chce, nie bez powodu przyszła do kawiarni, w której pracowała Joanna.
Ale jaki był jej ostateczny cel, nie mógł zrozumieć. Babcia została odprowadzona do małej kuchni. Joanna nakryła do stołu i zaparzyła swojemu gościowi aromatyczną herbatę. W pewnym momencie Łucja przypadkowo upuściła na siebie łyżeczkę konfitury wiśniowej. Joanna natychmiast zaproponowała, że wypierze plamę, żeby nie zepsuć drogiego przedmiotu, a Łucja podała jej stary sweter babci. Był koloru błękitnego. Dawid pomyślał, że pierwszy raz od lat widzi babcię nieubraną na czarno. Kiedy Joanna pobiegła wyprać bluzkę, Dawid zadał pytanie, które go zaniepokoiło. Po co ci, Joanna? Chciałam tylko zobaczyć DLA kogo dokonałaś tego wyboru, powiedziała staruszka, patrząc w zamyśleniu na niebieski rękaw starego swetra. No i? Babcia westchnęła i uśmiechnęła się do wnuka. Myślę, że postąpiłeś słusznie. Jestem z ciebie dumna. Joanna, wspaniała, pogodna dusza. Dawid nie wiedział, co go bardziej powaliło, miłe słowa babci czy jej uśmiech. Tu jednak staruszka zmarkotniała. Wiesz, jak zginął Sylwester? Zapytała nagle. Dawid zmarszczył brwi, nie rozumiejąc, co jego brat ma z tym wspólnego. Mama mówiła, że utonął w jeziorze. Chyba kogoś ratował. Babcia uśmiechnęła się smutno. Twoi rodzice dali dużo pieniędzy, żeby ludzie poznali tę wersję wydarzeń. Tylko że prawda jest o wiele straszniejsza. Sylwester nie wytrzymał presji rodziców. Był posłusznym dzieckiem, które starało się wszystkim dogodzić, ale wszystko ma swoje granice. Odebrał sobie życie. Rodzice ukrywali ten fakt, uważając, że to hańba. Od tamtej pory nigdy nie byłem w stanie wybaczyć ani im, ani sobie. Musiałem zrobić ci coś złego. Zawsze traciłem rozum, gdy cię widziałem. Ale co można wziąć od starej kobiety? Ale kiedy opuściłeś dom, zdałem sobie sprawę, że nie popełnię tego samego błędu ponownie. Nie chcę stracić drugiego wnuka. Co masz na myśli? Ostrożnie zapytał młody mężczyzna. Przekażę cały majątek tobie i Joannie, powiedziała babcia. Zaprosiłam już notariusza i prawnika. Do ciebie należy decyzja, co zrobić z rodzicami. Ale dlaczego? Dawid aż sapnął. Myślę, że nasza rodzina zupełnie zapomniała, że prawdziwym bogactwem i wartością jest miłość. W pogoni za pieniędzmi twoi rodzice poświęcili nawet swoich synów, a to jest niewybaczalne. Wstydzę się za moją córkę, za siebie, za naszą rodzinę. Zacisnęła cienkie wargi, po czym ponownie spojrzała w oczy wnuka. Mam nadzieję, że ty i Joanna przerwiecie ten cykl. Przecież już to zrobiliście. Więc dopilnuj tego, Dawid. Dawid. Młody mężczyzna pomyślał mimowolnie. Nigdy więcej Sylwestra. Zaprałem plamę. Bluzka jest jak nowa, oświadczyła Joanna, wracając do kuchni. Dlaczego wy jesteście tacy poważni? I nie bierz się za naleśniki, bo wystygną.
Babcia uśmiechnęła się ponownie. Wnuczek tym razem odwzajemnił uśmiech. Wkrótce otrzymawszy błogosławieństwo babci Łucji, Joanna i Dawid wzięli ślub. Dziewczyna została nauczycielką, tak jak chciała. Młody mężczyzna otworzył własną firmę. Rodzice musieli zaakceptować wybór syna. Oczywiście nie wyrzucił ich z domu ani nie pozbawił pieniędzy, jak oni jego. Wkrótce wszyscy ulegli urokowi Joanny. Zbyt trudno było się w niej nie zakochać. Kiedy młodej parze urodził się pierworodny syn, nadano mu imię Sylwester. Chłopiec był bardzo podobny do swojego zmarłego wuja, ale jego przeznaczeniem był zupełnie inny los, nie tragiczny.